Cześć. Dzień dobry. Polecimy za piosenką dziś, która się właśnie włączyła. No właśnie, czy coś Cię doprowadza do szału dzisiaj? <laughs> Czy coś Cię może doprowadzić, że wychodzisz z siebie? Wiesz co? A widzisz, a tu się tak pokazuje pół na pół, że w sumie to od Ciebie zależy. To mogą być rzeczy, albo osoby, albo myśli, albo opinie, które Ci mówią, że Ci się nie uda i że masz się poddać. To jest jedna wersja, jedna grupka. <laughs> A druga jest taka, to są znowu myśli, osoby, sytuacje, które będą Cię wciągały w ognisko dramatu. Mhm. Ale wiesz co, tu jest pół na pół, czyli właściwie to chodzi o to, że to nie musisz ani w jedno, ani przez jedne drzwi, ani przez drugie drzwi nie musisz przechodzić w ogóle. Się tym nie musisz zajmować. W ogóle najlepiej z tym nie polemizować, wiesz? No. Czy coś jeszcze? Nie, poza tym to nie. Tu widzę ewentualnie jakieś sprawy, zdecydowanie sprawy uczuciowe. Dwa kielichy, czyli dwójka wody, czyli no, bliskie relacje, bliskie sercu. Dwie osoby, które są sobie bliskie. A trzy miecze, czyli trójka powietrza, to mówi o tym, że coś boli. Mhm. Ale widzę, tak jak mi to tutaj mówi, to że cię to nie będzie cię to doprowadzało do niedobrego jakiegoś, jeśli w to nie pójdziesz po prostu. To trochę taki przekaz, który mówi o tym, że to, co mówi o tym, że boli albo może boleć, to nie jest z tego miejsca, to nie jest z tej relacji, tylko to jest coś z przeszłości. I absolutnie, jeśli tak mamy, jeśli czujesz, że to rezonuje z tobą, to już należałoby te miecze wyjąć, wiesz? Żeby przestało boleć. Czyli to trzeba by było otulić, dać się temu już zagoić, wiesz? I nie projektować tego dalej. Co my tu jeszcze mamy? Co cię może doprowadzić do największej ekscytacji twojej? No. Wiesz co, to tutaj jest tak, że wychodzimy z takich układów, gdzie była jakaś nierówność, to znaczy, gdzie na przykład miałaś poczucie, że jesteś tylko dającym, A tutaj jest coś, co się opiera na mnożeniu, <laughs> czyli na dawaniu, otrzymywaniu, pozwoleniu sobie na to, żeby dostawać, sięgać i wszystko tutaj jest. Im więcej dajesz, wtedy to tym więcej dostajesz z powrotem i tak dalej, i tak dalej. A ta piątka wody to też jest właśnie jakiś sposób patrzenia jeszcze ze starego, taki no nie wiem, że muszę się starać, że muszę gonić za tym sukcesem, czy za tą miłością, czy za tymi przyjaźniami, czy za tymi ludźmi, czy cokolwiek, za klientami. Hello. <laughs> No. To już nie musi być o tobie, wiesz? Już nie musisz za niczym gonić. Ani za nikim. I tutaj jest też takie przypomnienie, że to, co jest dla ciebie, to, co jest twoje, czyli to, co jest dostrojone do ciebie, to przychodzi do ciebie samo, łatwo i lekko. Można temu też zaufać. I to po prostu jest, no. To po prostu jest. A jeśli coś gdzieś masz takie wrażenie, że coś ci może uciec, to albo masz błędne przekonanie, albo znaczy, że to nie jest dla ciebie. Co jeszcze? A no widzisz, znowu tematy relacyjne. To znaczy jedno jest połączone z drugim, wiesz co? Tu są tematy obfitości i znowu otwartości na otrzymywanie, na więcej. Pozwolenie sobie na więcej, na więcej dobrego, jakby to było właśnie, jakby już wszystkie sprawy się naprawdę ułożyły po twojej myśli dla ciebie najlepiej, albo jeśli nie po twojej myśli, to lepiej niż po twojej myśli. Jakby sobie było na to pozwolić. No, ale to będzie miało coś wspólnego też z twoim takim szczęściem osobistym. I pewnie ma. No. No dobrze, no to powiem to tak, no. Dla panów to pewnie będzie oznaczało, że to ma dużo wspólnego, to znaczy tym więcej będziesz zarabiał, <laughs> im bardziej będziesz miał dla kogo i będzie ci się chciało dla tej osoby właśnie. I jeśli będziesz no właśnie, do właściwej Do właściwej cesarzowej by trzeba było się przymierzyć. <laughs> No, tam na pewno jest dużo radości. A dla cesarzowej jest tak, że ona będzie miała tym lepiej w życiu i tym lepsze relacje też, jeśli się skupi na swoich potrzebach i na tym, żeby była szczęśliwa. I nikt jej tego nie da inny, tylko ona sobie może na to sama pozwolić tak naprawdę. I wtedy inni też będą mogli przyjść do tego dołączyć. To takie proste. Co jeszcze? Damy Wam jeszcze jakąś radę na koniec. No kotek, no tutaj już wszystko jest gotowe, czeka, wystarczy wsiąść do rydwanu i do tramwaju i ruszyć. Natomiast też tu jest też właśnie coś o jakiejś samodyscyplinie, sile woli. Ja bym powiedziała, że może nie warto w tym momencie słuchać nikogo innego poza samym sobą. No, trochę wszystko inne potraktować jako po prostu jakieś głosy różne, różne przekonania. I posłuchać siebie, wiesz? Naprawdę. Bo ty tak naprawdę wiesz, jak tam się dostać. Jakieś będą mocne manifestacje w lipcu. Czyli już za chwilę, tak naprawdę. No, nie bój się pokazać światu, ale też wiesz co, trzymałabym swoje myśli blisko siebie w tej chwili. Co nam tutaj wyniknie z tego wszystkiego? No, widzisz, może to też chodzi o to, że wreszcie może się uda złapać jakiś balans pomiędzy tym, co w środku, tym, co na zewnątrz. Trzeba się będzie jeszcze czegoś nauczyć. Cały czas tutaj jest mowa o jakimś ugruntowaniu i zachowujmy się właściwie. <laughs> I zachowujmy się właściwie, kochani. Tak jak czujemy. No, tak jak czujemy, że będzie dobrze. Coś jeszcze? I możesz zacząć zawsze od początku, wiesz? W każdym momencie możesz zacząć od początku, chociaż tu może być mowa albo o jakichś nowych ścieżkach, albo o jakichś rzeczach, które robisz po raz pierwszy w ogóle, albo po raz pierwszy w taki sposób. I ja bym szła za tym nowym właśnie, wiesz? Ja bym szła do tego nowego. Jak najbardziej. No. Dobrego dnia, kochani. Dobrego dnia.